T V Podkarpacie kropka P L.
Ponad sześćdziesiąt zabytkowych samochodów dwudziestego czwartego lipca zameldowało się w Sanoku w ramach piętnastego Podkarpackiego Rajdu Pojazdów Zabytkowych. Do grodu Grzegorza zawitały załogi z całego kraju, które biorą udział w cyklu Mistrzostw Polski. Imprezę rozpoczęto na sanockim rynku, gdzie dokonano oficjalnej prezentacji historycznych już maszyn.
Pokazujemy to, że właśnie w starych miastach trzeba wracać do tradycji. A dzisiejszy sposób pokazania tej tradycji no, jest najlepszy, bo to właśnie stare samochody. Dlatego na początku witam gorąco wszystkich szoferów, jak plakietki pokazują. Witam gorąco załogi.
Sanoczanie mieli okazję podziwiać rozmaite pojazdy produkowane od lat dwudziestych do osiemdziesiątych ubiegłego stulecia.
B M W Isetta to taki najmniejszy samochód, największy to Lincoln Continental, poprzez Fordy Mustangi, Corvety oraz te najstarsze samochody Whippet, Overland, mamy Willisa Jeepa.
Przekrój i różnorodność samochodów z pewnością imponująca. Oprócz dobrze znanych klasyków pojawiły się również pojazdy wojskowe i policyjne.
Przyjechałem samochodem, jest to Warszawa dwieście.
A oni tak. Nie widać tego za pani, tak.
Pierwsza rejestracja tego samochodu jest Komenda Milicji w Opolu, dlatego to moje przebranie robię za U F O, czyli ukryty funkcjonariusz ORMO.
Dziękujemy bardzo.
M G Midget.
I oni się zajmują, nie wyglądają jak barany, prawda?
Midget po angielsku oznacza karzełek.
Nawet fajne owieczki. W każdym razie y, zajmują się właśnie starymi samochodami, motocyklami, jeżdżą sobie na rajdy różne i przyjechali do nas właśnie tutaj dzisiaj z Warszawy państwo Marcin Wiśniewski i Agnieszka Sterna-Mori.
Rok sześćdziesiąty siódmy. Jest to Anglik, który był zrobiony od razu do Stanów Zjednoczonych, dlatego ma normalnie kierownicę po, po tej stronie, co powinien mieć.
Pojazd jest jednym z pierwszych pojazdów produkowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Jest to Willys M B, których zostało wyprodukowanych osiemset sześćdziesiąt sztuk. Jest to samochód odrestaurowany, można powiedzieć, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, ponieważ został zakupiony w bardzo, bardzo złym stanie, y, na terenie Polski.
Pan jest świeżuteńki, dopiero co przyjechał do Polski, a przyjechał tym samochodem pan Marcin Wiśniewski z Agnieszką Sterną z Automobil Klubu Stado Baranów.
A na zlot mnie przyciągnęło to, że jest, są wakacje i, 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 i spotykamy się z ludźmi, których lubię, no i podziwiamy samochody.
Taka jest nasz.
Przyjechałem z kolegą Darkiem Filimowiczem z Lublina.
Dziękujemy. Pan Michał Bargiel, Beata samochód Bargiel, Automobil Klub Ostrowski, samochód M G.
Dlaczego taki samochód? No taki jest w stajni M G A, brytyjski, klasyczny roadster, który pozwala cieszyć się drogą.
Z osiemdziesiątego pierwszego roku pojazd resortowy Polskiej Milicji Obywatelskiej.
Spitfire M K jeden, czyli pierwsza seria. Dlaczego się tu zjawiłem? Dlatego, że liczyłem, że będzie piękna pogoda i nadal liczę.
Przyjechał pan Mirosław, ale tak się podpisał, że nie, panie, nie, nie mogę odczytać, ale się przedstawisz.
Myślę, że to się zmieni. Jak widać, jest to samochód w kabriolecie, więc wszystkie krajoznawcze efekty można bez problemu oglądać.
<laughs> Macha do mnie ręką. W każdym razie w stopniu jakiego kapitana pani jest, tak? A pan jest w stopniu starszego sierżanta. To dziwne.
Po wizycie w Sanoku piętnasty Podkarpacki Zjazd Pojazdów Zabytkowych przenosi się do Leska.
T V Podkarpacie kropka P L.